Siemka, jak widzicie, no znowu zaczynamy tą naszą grę, tak? Zbankrutowaliśmy w ostatnim odcinku, więc musimy zaczynać od samego początku. Te początki najgorsze. Będziemy musieli tutaj wszystko porobić od samego początku, tak? No to jest jednak to. Sklep alkoholowy. Zaczynamy, więc yy, piwko kupujemy tylko jedno, bo nas więcej nie stać i jakieś tam chrupki czy przekąskę. A, jest czymś zajęta, dobra, tak, no bo przed chwilą kupiłem inne rzeczy, no samouczek standardowo. My wiemy, jak tutaj to będzie wyglądało, woda, no dobra, no tak, zapomniałem już, że woda nie mieści się na jednej półce całkowicie, więc y, będzie trzeba więcej półek dokupić. Y, i mamy tak, woda, kola, woda, teraz sobie tak, idziemy sobie zakupić y, alkohol, ten, który już tutaj mamy w sklepie. Jest czymś zajęta, dobra, teraz już y, zostało to zaku-, zakupione. Otwórz, a dobra, zaraz będziemy, bo te cenówki jeszcze musimy poustawiać. Chips na samej górze, o, no i one właśnie faktycznie siadają lepiej. No i teraz y, piwa, no i to jest to, to na co czekaliśmy cały czas. Dobra, odkładamy ceny. Wszystkie są chyba poprawne. Wszystkie są poprawne, no dobra, no to zaczynamy. Pierwszy nasz dzień. My tutaj wiemy już, o co chodzi standardowo. Będą przychodzili, będziemy sobie sprawdzać dowody i będziemy sobie wyrzucać osoby, które nie mają dwudziestu jeden lat. Więc no, zobaczymy się zaraz, jak cały pierwszy dzień minie i jak to będzie wyglądało. Tak wygląda zakończenie pierwszego dnia. dwadzieścia osiem klientów, bardzo dużo tak naprawdę. E, ceny podskoczyły nam, więc wchodzimy sobie na cenówki tu i tu i mamy zrobione. I teraz tak, ja wziąłem sobie pożyczkę, dlatego mamy tyle rzeczy, dlatego tutaj już nawet są. Te też pudełka trochę dwie i do wywalenia. Zacznijmy sobie od razu nowy dzień. I tutaj chipsy będziemy sobie rozdawać. Mamy dużo tak naprawdę tych chipsów i tego wszystkiego. Drugi poziom już wbity też jest. No powiem wam, że szybko teraz będziemy, tylko teraz nie możemy zrobić tego błędu. Musimy mieć jakiś zapas pieniędzy, żeby ta pożyczka no nie wykończyła nas. Więc y, musimy dobrze manewrować tym.
Dlatego wydaje mi się, że damy radę sobie teraz. Będę to bardziej rozsądnie siedział i sprawdzał ich też, żeby nie dostać głupiego mandatu. Bo tak to znowu stóweczka idzie w plecy i bez sensu to jest. dwa tysiące trzy jest jeszcze w porządku. dwa tysiące cztery trzeba bardzo dobrze sprawdzać. No i jak widzicie, tutaj rozłożyć, tutaj ten i dać. Więc, y, tutaj nie ma problemu. Ten kasjer faktycznie by się przydał, tylko nie będziemy póki co kupować go. Y, bardzo dużo kupiłem tych wszystkich, y, tylko mniej już piwa. Przekąski, woda faktycznie jest na miejscu, ale piwo i woda jest już w mniejszej ilości, ale to przez to, że woda, woda, gdzie to są, e, napoje bezalkoholowe dwa i dwa, ponieważ one są drogie, tak? Te piwa faktycznie są najdroższe, ale w sumie na nich najwięcej zarabiamy też, więc opłacałoby się. Dwa tysiące sześć na pewno nie dasz rady mieć, e, ty możesz normalnie mieć, więc zastanawiam się, czy zaraz nie kupić sobie znowu jakiegoś wina, nie? Albo jakieś inne piwo. I wtedy będziemy sobie robić interes na innych jeszcze napojach. Dajmy sobie piwo na wyższe piętro. Tutaj mamy tą wodę. No i widzicie, to idzie w... Całe pudełko wody idzie na jedno, więc ta woda... Nie wiem, czy ona się tak opłaca. Po części. Musiał w sumie sprawdzić, za ile kupujemy, a za ile sprzedajemy, bo ile w ogóle sztuk to jest? sześć sztuk? Tylko? Tak, faktycznie sześć sztuk jest. Po dwa, czyli dwanaście wychodzi nam. E, ty jesteś w porządku. Pokaż dowód. Jesteś w porządku. Pokaż dowód. Jesteś w porządku. Ale... A za ile kupujemy taką wodę? Aha, czyli praktycznie ta woda jest y, dwa razy droższa na sprzedaży. Więc opłaca się. Tutaj widzicie, faktycznie dużo tego biorą. Więc na wodzie mamy zysku bardzo dużo. Procentowego oczywiście. Nie mówię, że tak to, ale zobaczcie. Wszystkie półki są, wszystko jest. sto sześćdziesiąt jest w kieszeni, więc teraz po prostu poziom wbijamy i nie przejmujemy się tym. Personel bank, mm, ulepszenia, te ulepszenia. No faktycznie moglibyśmy zakupić to pierwsze ulepszenie i kupić lepsze. Ale wino, tylko wino znowu zobowiązuje, że półkę musisz kupić, a no ale tutaj też w sumie będzie trzeba półkę dokupić, bo brakuje nam, tak? Brakuje nam na jedną rzecz.
O, ser, no ale to przekąski to wiadomo, fajnie mieć, ale jednak to nie jest to. Kolejny dzień zakończony troszeczkę do tyłu, bo spłata pożyczki, koszt, y, zaopatrzenia i to już mamy trzysta praktycznie przygód, więc będziemy tracić prawdopodobnie codziennie po trzydzieści, można powiedzieć, tak, po, no trzydzieści tutaj jest wypisane. No, e, aha, jeszcze poszło w dół, no dobra, no. Ale nie będzie problemu z tym. Musimy sobie znowu poza... Ej, nie, no dobra, nie pozamawiamy sobie w sumie nic, bo mamy mało pieniędzy. Czyli teraz musimy troszeczkę się uspokoić i nie kupować nic. Czekajcie, rozłóżmy sobie to wszystko. To sobie rozkładamy do góry, to możemy usunąć, czyli, czyli już te pudła pomału <laughs> znikają stąd. Czego brakuje nam tutaj? Mm, no właśnie. No właśnie. Prawie wszystkiego nam brakuje. Pomalutku oczywiście, więc ten dzień na pewno jeszcze damy radę. Bez kupna. Ale wodę w sumie pasowałoby kupić. No dobra, ale dobra. I lecimy kolejny dzień i zobaczymy, czy wyjdzie coś z tego. Kolejny dzień zakończony i zobaczcie, że faktycznie tutaj troszkę różnicy było z tamtym poprzednim dniem. Teraz mniej osób przyszło, dlatego zarobiliśmy mniej pieniędzy. I zarazem ta pożyczka nie była spłacona tak dobrze. Przez to chcę powiedzieć, że koszt zaopatrzenia mamy zerowy, czyli nic nie kupowaliśmy w tym dniu, dlatego te pieniądze mamy tylko na zysku takim lekkim. Wcześniej mieliśmy trochę na stracie, ale więcej zapłaciliśmy. A zobaczcie teraz, że niektóre rzeczy faktycznie się już y, sprzedały. Więc y, teraz możemy sobie szybko podokładać te rzeczy, poodkładać obok, no i będziemy rozkminiać, co, co, co dalej, tak? Na pewno chcę jeszcze jeden dzień sobie przejść na spokojnie tutaj, żeby nie było żadnego stresu pod tym względem. No i, no i teraz tak, ceny tu i tu, tak? Zamówienia na pewno kolka z trzy razy, woda z dwa i dwa, zamówienia sześćdziesiąt cztery, tylko tyle bym chciał.
No dobra, mamy jeszcze dwa piwa, ale to tego nie możemy dać, to to damy. Damy już y, rozpoczęcie dnia. O, jak chłop od razu zakręcił? On czekał na to. Czekał, punkt od otwarcia i on tu już stał. Polka. I będziemy tutaj rozkładać te rzeczy. Fakty, faktycznie chipsy też pasuje jeszcze zakupić. No dobra, no to co, lecimy kolejny dzień i będziemy patrzeć, jak tutaj będzie to wszystko wyglądało i może nam się uda coś za niedługo zakupić. Zobaczcie, że tak się prezentuje kolejny dzień. Koszty zaopatrzenia musiałem trochę zwiększyć. Przychód też przez to trochę został zwiększony. Spłata pożyczki taka sama. I zobaczcie sobie teraz, że możemy jeszcze odejść, postawić sobie to, co im <laughs> zabraliśmy, bo nie sprzedałem im tego. A, nie tutaj ten koszyk. I zobaczcie, że udało nam się chyba już spłacić tą pożyczkę. Nie, jeszcze tylko jeden dzień został. A w sumie jak teraz spłacimy, to będziemy mieć o wiele taniej. Więc ja bym płacił wcześniej nawet ją. A tam cztery w sumie to nikogo już nas nie zbawi, no ale... No dobra, no tyle to. No i sklep zaczyna się pomału z powrotem rozwijać. Co my tu jeszcze mamy? A, bo ja jeszcze tego nie widziałem. Jak widzicie, pomalutku do przodu udało nam się e, kilka dni przeżyć tutaj. No, mam nadzieję, że będzie się tutaj więcej tego wszystkiego ogrywało. Poczekajcie, czy tu mamy też jakieś rzeczy do położenia? Dobra, jeden tylko. E, więcej rzeczy musimy tutaj porobić oczywiście. Dobra, damy tutaj, bo tam to mi się nie chce w ogóle już chodzić. E, możemy to usunąć jakoś. Dobra, tak się to prezentuje. Nasz sklep z powrotem wraca. Dwie początkowe. Dokupiliśmy to magazynowane. Czwarty poziom wbity. No dobra, więc pomału, pomału idziemy do przodu. W następnym odcinku będziemy kolejne rzeczy robić. No mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was i yo!